Kontynuując serię Czy warto kupić, dziś dochodzimy do iPhone'a 11 i będę właśnie chciał Wam odpowiedzieć na pytanie, czy warto interesować się tym telefonem, czy warto wybrać iPhone'a 11 w 2023 roku, dla kogo to będzie odpowiedni wybór, ile powinien wytrzymać taki smartfon i na co uważać, na co zwracać uwagę przy jego zakupie. I jak przy każdym z tego typu filmów powinniśmy sobie na początku odpowiedzieć na pytanie, ile ten smartfon w ogóle powinien kosztować, żeby był sens rozważać jego zakup, no bo umówmy się, najważniejszym stosunkiem przy zakupie jakiegokolwiek urządzenia jest stosunek jakości do ceny i od tego wszystko będzie zależeć. Generalnie w tych większych elektromarketach można go spokojnie jeszcze dostać i linkuję do tych sklepów w opisie tego filmu. Mówię o tym dlatego, że Apple oficjalnie wycofało ten telefon ze sprzedaży, w związku z tym produkcja jego nie będzie wznawiana. Także mówiąc krótko, coraz ciężej będzie go na sklepowych półkach dostrzec. Nie ma już iPhone'a 10R, nie ma 11 oficjalnie, w związku z tym wybór tego podstawowego, takiego najtańszego iPhone'a jest teraz już mocniej ograniczony aniżeli jeszcze kilka miesięcy temu, ale spokojnie można go jeszcze kupić, można powiedzieć przy jakimś wietrzeniu magazynów i tak dalej. Natomiast cena, jaką tutaj powinniśmy rozważyć, to maksymalnie gdzieś 2300 zł, a z czasem to pewnie będzie bliżej nawet 2000, ze względu na to, że płacić za niego więcej raczej jest bez sensu. Jeśli macie za wersję na przykład 64 zapłacić, ja wiem, 2600, 2700, raczej bym ominął ten smartfon. Jeśli mielibyście dostać wersję 128 za blisko 3000 zł, to też to nie ma większego sensu. Mówię oczywiście tu o wersjach nowych, bo te używane myślę, że powinny chodzić gdzieś 1000 zł mniej i wtedy jak najbardziej można by było je też rozważyć, bo ogólnie iPhone 11 to naprawdę świetny smartfon na początek przygody na przykład z całym ekosystemem od Apple. Dla osoby, która nie wymaga jakichś super komponentów poszczególnej jakości, najlepszych aparatów, wydajności, no bo to nie jest bestia, to nie jest demon prędkości i ten telefon już trochę lat ma na karku, a konkretnie 4, ale w związku z tym on te złote czasy ma już za sobą. Natomiast żebyśmy mieli to wszystko poukładane, co prawda jest to iPhone już z tej nowej linii, czyli z Face ID zamiast Touch ID, z tymi krótszymi, a raczej chudszymi ramkami zamiast grubymi, w związku z tym to Wam się może podobać, ale tak jak wspominałem, mamy tutaj ekran LCD, który już nie porywa jakością, jak i też samą jasnością. Dla tych bardziej wymagających użytkowników to jednak może być za mało. No i z drugiej strony, jak popatrzymy sobie stricte pod kątem jakby samych tych parametrów ekranu, to trzeba powiedzieć, że w tej cenie na pewno znajdziecie na rynku lepsze Androidy właśnie pod kątem wyświetlacza, ilości herców i tak dalej. W związku z tym, jeśli patrzycie na to, to raczej iPhone 11 nie będzie jakby najlepszym wyborem. Natomiast żebyśmy mieli też jasność, to, że ten ekran jest LCD, a nie OLED, to dla wielu osób nie musi być jakaś katorga, ze względu na to, że niektórzy może nawet nie odczują jakiejś dużej różnicy. Ja bym już nie chciał, nie umiał pracować na takim ekranie, ze względu na to, że jednak widzę te poszczególne piksele, ta czerń nie jest taka czarna jak w przypadku OLED-u, ale tak jak Wam mówię, dla większości osób, które normalnie użytkują ten telefon, Pod tym kątem to może być naprawdę bardzo dobry wybór. Z drugiej strony jest to iPhone, który ma z tyłu już wzmocnioną konstrukcję, trochę bardziej ulepszoną, odporną na upadki, w związku z tym to akurat może Wam się podobać. Dodatkowo mamy tu ładowanie bezprzewodowe. No i też z tyłu znajduje się kamera z podwójnym obiektywem, w związku z tym mamy tutaj dwa aparaty, szerokokątny oraz ultraszerokokątny 12 megapikseli i te zdjęcia wyjdą po prostu przyzwoite, chociaż raczej mówimy tutaj o zdjęciach za dnia, aniżeli tych nocnych, ze względu na to, że te nocne no raczej nie porywają swoją jakością. Także pod względem konstrukcyjnym można powiedzieć, że jest to połączenie takiej nowoczesności jako ta nowa generacja smartfonów, jednak z lekką już przestarzałością, no bo po prostu nie ma tutaj tych nowych kształtów, tych kanciastych ramek i tak dalej, ale paradoksalnie może być to też plus ze względu na tańsze akcesoria. Tak jak Wam mówiłem, ten telefon jest już trochę na rynku, trochę tych akcesoriów przez niego się przemieliło, w związku z tym nie będziecie musieli płacić za jakieś etui 100 kilkadziesiąt złotych, tylko spokojnie za nawet 5 dyszek uzyskacie fajne etui. Natomiast jeśli chodzi o środek, tutaj tak jak Wam mówiłem, mamy procesor Apple A13 i 4 GB RAMu. Nie jest to demon prędkości, powiem więcej, mogą pojawić się od czasu do czasu jakieś lagi. Ta wydajność jednak już jest trochę mniejsza, musi być po prostu mniejsza aniżeli w tych poprzednich latach, ale nadal nie ma tutaj problemów z tym, żebyście nie mogli go komfortowo używać, albo takie normalne użytkowanie jakichś poszczególnych, mniej wymagających aplikacji, jakichś social mediów, przeglądanie internetów nie byłoby na fajnym poziomie, no bo po prostu jest. Te 4 GB RAMu jak najbardziej dają radę w przypadku tego iPhone'a, także spokojnie można to rozważyć. Ale jeśli mówimy o środku tego urządzenia, to przede wszystkim najlepszą jego cechą jest bateria, która wręcz w porównaniu do akumulatora, do jego pojemności jest naprawdę bardzo, bardzo dobra, bo ten akumulator Wam spokojnie wystarczy nawet na 8 do 10 godzin, to znaczy jak sobie wyjdziecie o 8 rano z domu, to do 18, może nawet 20 będziecie w stanie pojechać na jednym naładowaniu. Jeśli będziecie chcieli go bardzo intensywnie użytkować, to myślę, że tak w granicach 16, 17 on się dopiero rozładuje, w związku z tym to jest o wiele lepszy wynik, aniżeli w przypadku takich telefonów jak chociażby iPhone 12 czy 12 mini, także jak najbardziej go pod tym kątem również można rozważyć. Natomiast jeśli chodzi o inne rzeczy, jeśli chodzi o większe plusy w tym modelu, to powiem Wam, że na tym raczej się kończy, ze względu na to, że ten model nie ma jakichś większych fajerwerków. Tak jak Wam mówiłem, tutaj jest wszystko po prostu takie przeciętne, wyświetlacz, czy ta wydajność, czy sam po prostu aparat. Nie ma tutaj modułu 5G, można sobie kupić za to ten telefon z pamięcią 128 GB, w związku z tym jeśli robicie więcej tych zdjęć, to może to akurat Wam się podobać. Natomiast na siłę, jak widzicie, trochę tego szukam, no bo po prostu innych tutaj jakichś większych zalet nie ma. To jest po prostu dobry telefon dla mniej wymagających osób, dobre wejście na przykład dla dziecka w ekosystem Apple, gdzie dużo nie płacicie, ale też za dużo nie uzyskujecie. Moim zdaniem jest to bardzo fajna też propozycja dla starszych osób. Kupujecie ten telefon i on spokojnie przez 2, a może nawet jeszcze 3 lata będzie wspierany przez Apple, no bo tak, iOS 16 to jest jego duży atut, o tym w sumie powinienem powiedzieć, że jest cały czas wspierany, że są dodawane tutaj też te nowsze funkcje, które trafiają na te najnowsze iPhony, w związku z tym Apple jak najbardziej nie zapomina o tym telefonie i śmiało cały czas go ma na liście aktualizacji. Także tutaj jakby zaznaczam, że jest to telefon dla mniej wymagającej osoby, z drugiej strony trzeba patrzeć na tą cenę, w której będzie on dostępny, no a z trzeciej strony, jeśli ktoś z Was patrzy mocno na cyferki czy na samą jakość komponentów, to tak, telefony z Androidem w okolicy właśnie tych 2000-2500 zł będą miały na pewno lepszy aparat, lepszy wyświetlacz, a może i nawet pod względem wydajności niektóre będą też dawały radę. Pytanie jak z kwestią jakby ciągłości tej wydajności, no bo wiadomo, że Androidy nie są aż tak długo wspierane jak te iPhony nawet kilkuletnie, w związku z tym tutaj to trzeba sobie już położyć na szali i samemu ocenić, co jest dla Was najważniejsze, albo przynajmniej dla tej osoby, której ten telefon będziecie kupować. Ale tak jak Wam mówię, tutaj podstawową kwestią jest jednak ta cena, bo jak go będziecie chcieli kupić za 2,5 tysiąca tą wersję 64, to raczej nie ma sensu, nie mówiąc już w ogóle o tych droższych iPhone'ach, które gdzieś się tam pojawiają, a jak będziecie chcieli kupić z kolei 128, to raczej powinniście celować w granicach właśnie 2,5, może maksymalnie 2600. W tych pieniądzach bym to rozważył, bo to jest dobry smartfon dla mniej wymagającej osoby, ale kluczową rzeczą będzie cena. I tych lepszych cen możecie też poszukiwać w sklepach, do których linkuję w opisie tego filmu, więc tam możecie wpadać, a ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!